No, cześć. Tym razem spotykamy się w momencie, kiedy gotuję obiad w Niemczech. A powolutku się tutaj ładnie pichci. Słuchajcie, chciałem dzisiaj z wami porozmawiać na temat Unii Europejskiej. Dlaczego? Bo ostatnio przeczytałem na Facebooku, że bodajże w Warszawie, mówię bodajże, bo szczerze powiedziawszy nie do końca pamiętam, czy chodziło o Warszawę, ale myślę, że w Warszawie to było. Odbył się, odbył się taki marsz przeciwników Unii Europejskiej. Ja tam skomentowałem to dosyć ostro. Tutaj może takich <laughs> ostrych słów nie będę używał, ponieważ no, do końca nie wiem, jakie są wasze poglądy. Poczekajcie, bo mi się tutaj za mocno gotuje. O, trochę zmniejszymy gaz. O, no dobra. O. Także wiecie, nie wiem jaka ten... Cześć, witam serdecznie. Nie wiem, jakie jest wasze spojrzenie na Unię. Ja oczywiście jestem totalnym zwolennikiem Unii, ja to już wielokrotnie już to mówiłem. Jestem zwolennikiem Unii, chociaż wiem, zdaję sobie sprawę z tego, że no, ten projekt ma tam swoje wady i na pewno wymaga, yy, nie wiem, jakiejś poprawy, jakieś pomysły na może na, na trochę inne funkcjonowanie. W każdym razie ja jestem gener- generalnym, poczekajcie, cholera, takie gotowanie na dworze ma swoje minusy. Ten palnik nie jest taki idealny, jakby się chciało. No ale się gotuje, kaszka się gotuje. Tutaj zaraz zrobię do tego taki sosik. No więc słuchajcie, wracając do tej Unii. No i to są przeciwnicy. Ja uważam, że przeciwnikiem Unii może być chyba tylko, no pomijam oczywiście polityków, bo oni mają swoje własne zagrania, ale o normalnego śmiertelnika, który myśli, a przynajmniej udaje, że myśli, to wydaje mi się, że po prostu przeciwnikiem Unii może być tylko ktoś, kto swoje miasto opuścił w obrębie, nie wiem, pięćdziesięciu do stu kilometrów, chyba nigdzie dalej nie był. Bo gdyby chociaż raz przyjechał tutaj do Unii, pojeździł po tej Unii, poznał trochę ludzi, zobaczył, co dzięki Unii żeśmy skorzystali już w tej chwili. Wiele dróg, słuchajcie, jeżeli się jedzie po Polsce, to praktycznie większość dróg, które zostały wybudowane, jest duża tablica zbudowano we współpracy czy dzięki Unii Europejskiej. Wiele szpitali, wiele szkół, no naprawdę tego było multum wymieniać. Słuchajcie, ja jestem w stanie jeszcze zrozumieć yy, powiedzmy ludzi bardzo młodych, którzy nie pamiętają komuny. Yy, natomiast ja pamiętam komunę, pamiętam, słuchajcie, granice, na której stało się po piętnaście szesnaście godzin, a najbardziej co było wkurzające, to to, że wjeżdżałeś autem na granicę i były jakby dwa pasy. Pasy dla cywilizowanych <laughs> Europejczyków i oczywiście dla reszty hołoty. Reszta hołoty stała po szesnaście osiemnaście godzin w takiej kolejce. Potem oczywiście była trzepana przez celników, a ci z Europy Zachodniej to stał celnik i tego tak wiecie ręką machał. Jechać, jechać, jechać. Do dzisiaj to, do dzisiaj to pamiętam. Po drugie, no słuchajcie, bardzo mi się to podoba. Chcecie, to jedziecie do dowolnego kraju w Unii Europejskiej. Tam możecie sobie zamieszkać, możecie sobie podjąć yy, pracę. Yy, I co najważniejsze, yy, słuchajcie, o tym trzeba naprawdę pamiętać. Yy, większość firm działających w Polsce to są firmy w oparciu o kapitał zachodni. On, to nam się może nie podobać, ale taka jest prawda. I teraz gdybyśmy poszli w kierunku tego, że yy, odepniemy się od Unii, to może się okazać, że nagle znowu będziemy mieć bezrobocie w granicach dwudziestu procent, no bo jak zaczną nam zamykać firmy, bo powiedzą, skoro wam się to nie podoba. Naprawdę, wydaje mi się, że trzeba być chyba totalnym, totalnym bezmózgowcem, żeby nie dostrzegać tego. A po drugie, słuchajcie, o tym się może mało mówi, ale dzięki temu, że mamy ten wspólny projekt Unii Europejskiej, to tak na dobrą sprawę, słuchajcie, nie ma powodu do wojny. No bo o co ten, o co najczęściej były wojny? Wojny były z dwóch powodów. Religijne. Dzisiaj, powiedzmy, oprócz Polski większość jest w miarę światły, nawet jak są wierzący, to są w miarę światli i, i nie dążą do wojen religijnych. Pomijam islam, no bo to, to jest odrębna bajka. Natomiast mówię tutaj o naszej, o naszej sferze kulturowej. No i drugi powód do wojen, najczęstszy, to był ekspansja no, dla rynków zbytu. No i dla surowców. A dzisiaj, dzisiaj nie trzeba rynków zbytu zdobywać siłą. Wystarczy mieć w głowie poukładane, mieć yy, kapitał i możesz tą firmę prowadzić gdzie chcesz. Ja znam wielu potem Polaków, którzy prowadzą firmy yy, za granicą. Yy, nieźle im się powodzi. Może nie mają takich potężnych firm, powiedzmy, jak te zachodnie, ale mają swoje własne firmy i nieźle ten, nieźle się im yy, ten powodzi. Znam faceta, który ileś lat temu rozpoczął pracę we Francji, działalność taką gospodarczą. Dzisiaj dzięki temu kupił mieszkanie, ma tam ze dwa, trzy samochody, jeździ na, na wakacje, więc słuchajcie, same, ten, same plusy, jak to mówią, same plusy, nie ma, ten, nie ma minusów. Poczekajcie, doleję sobie trochę wody, bo mi się gotuje kaszka i o, gdzie to jest urok ten, ten, to jest urok, o, to jest urok jazdy po Europie yy, busem. Także no, ja bym był ciekawy właśnie ten, yy, co wy w ogóle myślicie na temat tego, czy Unia Europejska to jest dobry pomysł, czy to jest zły pomysł? Wejdźcie, jeżeli nie chcecie wypowiadać się na tego, to napiszcie w komentarzach, co wy uważacie. Ja osobiście twierdzę, że to jest super, super yy, pomysł. To co? To na temat Unii pogada-, na temat Unii pogadałem, ale słuchajcie, coś mi się przypomniało. Kilka dni temu yy, był w Polsce tak zwany okrągły stół dla oświaty. Yy, zacząłem się od razu śmiać, bo <laughs> okrągły stół był kwadratowy. No ale w każdym razie nazywał się okrągły i słuchajcie, na ten okrągły stół zaproszono jednego z moich ulubieńców politycznych, czyli Janusza Korwinę-Mikke. Yy, do dzisiaj się zastanawiam, dlaczego go zaprosili. No ja wiem, on ma ośmioro chyba, ośmioro chyba dzieciaków yy, i to pewnie każde z inną żoną lub lubownicą, <laughs> jak to mówili Rosjanie. Yy, I zaprosili go na ten okrągły stół. To się chyba komuś pomyliło, no bo jego nie powinni zapraszać na rozmowę, jak się wychowuje dzieci, tylko jak się robi dzieci. Bo w tym to on jest na pewno ten, na pewno dużym specjalistą. Dobra, słuchajcie, kasza mi się ugotowała. Teraz będę robił tą drugą rzecz, czyli sosik. Dodamy troszkę wody. O! Ponieważ ten, słuchajcie, ponieważ jestem, a po drugie nie bardzo mam ten, nie bardzo mam czas. Jadę do, w ogóle, słuchajcie, jadę do Berlina. Byłem we Francji, pojechałem do Austrii. W Austrii rozładowałem towar w trzech, ten, w trzech miejscach. Załadowałem towarek, przywiozłem go wczoraj, wczoraj go, nie, dzisiaj rano go przywiozłem tutaj właśnie do Niemiec. I teraz jadę do Berlina. Mam rozładunek w niedzielę, wiozę jakieś tam elementy do pubu. No, także mam troszeczkę ten, mam troszeczkę czasu, mogę sobie śmiało po, ten pogadać.
W ogóle to wam powiem tak. Ja y, z reguły staram się nikogo nie agitować, y, jeśli chodzi o wybory, bo uważam, że każdy, każdy powinien sobie wybierać tak, jak mu się podoba, no pod warunkiem, że nie wybiera tylko dlatego, że ksiądz proboszcz tak powiedział, tylko dlatego, że pomyślał, że ten, a nie inny polityk może spełnić jego tam nadzieje i oczekiwania. Natomiast, słuchajcie, tak na zdrowy rozum, to myślę, że przy tych wyborach europejskich powinno się odpuścić PiS. I to nie dlatego, że nie lubię PiSu, że Kaczyński, że to... Taka logika. Popatrzcie. Kiedy ten, kiedy yy, naprawdę może być dobrze w polityce? Kiedy żadna z partii nie ma monopolu na władzę. Monopol na władzę to jest rzecz bardzo ryzykowna. Ja to już przerabiałem. Kiedyś monopol na władzę miał P Z P R. I słuchajcie, yy, pomimo, że ja tam w socjalizmie <laughs> chwalę sobie socjalizm, miałem nieźle w socjalizmie, ale, ale prawda jest taka, że ten monopol, który miał P Z P R, spowodował, że no, zrobił się totalny burdel w tym kraju, ponieważ oni robili, co im się, ten, co im się żywnie, co im się żywnie podobało. A, właśnie, tego szukałem. Znalazłem kostkę Magiego. Wrzucimy do sosiku. O, i teraz niech on się tak powolutku, powolutku robi. O, i ten. I to samo, słuchajcie, to samo może się właśnie zrobić yy, z PiS-em. Jeżeli teraz yy, mają no, praktycznie większość w parlamencie, przy pomocy Kukiza, <laughs> wielkiego polityka Kukiza, mogą robić, co im się żywnie podoba, to teraz jakby jeszcze, nie daj Boże, zdobyli przewagę w Unii Europejskiej, no to już możemy mieć naprawdę yy, przerąbane. Yy, Po drugie, słuchajcie, no nie da się ukryć, że większość polityków PiSu mimo wszystko nie lubi Unii. Oczywiście, co im nie przeszkadza brać ewentualnej pensji z Unii, bo to jest nawet Korwin, nawet Janusz Korwin-Mikke strasznie nie lubi Unii, ale pensję, pensję oczywiście lubi, ten lubi i teraz też znowu startuje do Parlamentu Europejskiego, no bo słuchajcie, można nie lubić Unii, ale pensję to każdy z nich lubi. To są w końcu dość solidne te pensje. Zresztą w Polsce poseł też nie się zarabia. Ostatnio się zacząłem śmiać, bo yy, wiecie, że jestem emerytem, no więc emerytom dali tak zwaną trzynastą emeryturę. Czyli ja w maju dostanę z Afriko całe osiemset siedemdziesiąt złotych, bo tyle wynosi moja <laughs> emerytura brutto po cztery, netto po czterdziestu dwóch latach. I politycy PiSu wychodzą do telewizji i mówią o tym, cześć, witam was No tak, to, to się yy, zniszczenie Unii yy, równałoby się z, z, znaczy z rezygnacją z pensji i na to pewno polscy politycy się nie posuną, bo, no, bo są zbyt pazerni. Ale yy, słuchajcie, wracając do tej mojej emerytury, no więc wychodzi taki jeden, drugi polityk <laughs> do telewizji, no i mówi, że ja powinienem koniecznie, nie tylko ja, w myśli, powinniśmy koniecznie zagłosować, no bo przecież dali nam trzynastą emeryturę i, i powinniśmy się z tego cieszyć. A ja sobie myślę w ten sposób, słuchajcie, osiemset siedemdziesiąt złotych to pewnie ten, słuchajcie, to, to jest jakaś jedna, pewno trzydziesta yy, wynagrodzenia, yy, czekajcie, coś to piszą. Korwin chce zniszczyć Unię. Słuchajcie, Korwin, yy, o właśnie, pogadajmy sobie. Słuchajcie, Korwin to jest dziwny facet. Yy, bo z jednej strony, słuchajcie, z jednej strony facet jest niegłupi. No to jest facet, który yy, był w, znaczy chyba już teraz nie, ale był w kadrze, o ile pamiętam, yy, Polski w brydża. Bardzo dobry, ten, bardzo dobry brydżysta. Rozmawiałem z, z kilkoma osobami z kręgu brydżowego, więc bardzo go chwalili. Więc facet yy, w tym względzie nie jest głupi. Natomiast mentalnie, mentalnie, no nie wiem, zatrzymał się na dziewiętnastym wieku. No, słuchajcie, on by chciał, żeby, żeby każdy z was pracował, jak to mówią, za przysłowiową miskę ryżu. No ale to już nie są te cza-, ten, to już nie są te czasy. Nie można puścić wszystkiego yy, na tak zwany żywioł. Przecież słuchajcie, w Stanach Zjednoczonych, które są naprawdę jakby pewną kolebką yy, yy, przedsiębiorczości, nawet tam jest ustalona minimalna pensja. Bo no nie dajmy się zwariować. Yy, ja przez wiele lat też prowadziłem działalność gospodarczą i, i słuchajcie, no chyba bym nie wpadł na pomysł yy, sam z siebie, że można na przykład komuś dać, nie wiem, cztery tysiące zamiast dwa tysiące. No taka, słuchajcie, to jest głupia, chamska natura ludzka. No, jeżeli komuś może zapłacić dwa tysiące, trzy tysiące, to dasz mu tysiąc. Dlaczego masz mu dać cztery tysiące? I to w jakiś sposób musi być uregulowane, no, żeby ludzie pracujący, bo słuchajcie, no nie każdy będzie przedsiębiorcą. To takie pieprzenie, co jakiś czas na Facebooku pokazują się takie różne kursy, jak zostać milionerem. Teraz przyjeżdża pan z, z Japonii, który jest faktycznie milionerem i będzie opowiadał pierdoły tym ludziom, którzy zapłacili po, po tysiąc złotych czy po półtora tysiąca za bilet, po to, żeby on powiększył swój majątek, bo ci, co tam pójdą, na pewno swojego majątku nie mm, powiększą. No i tak jest również y, pan y, Janusz Korwin, ten Mikke. Y, z tym, że y, Mimo że mam do niego dużo obiekcji, mimo że nie bardzo go lubię, to mam jednak do niego pewien szacunek, bo on przynajmniej przez te wszystkie lata nie zmienia <laughs> tych swoich poglądów. No, yy, ma jakąś yy, stałość swoich poglądów. Najbardziej nie, nie lubię ludzi yy, jakiego typu. O, na przykład pan yy, Czarnecki, yy, którego osobiście u, u, uważam za taką, yy, taką kurewkę polityczną. Przecież on już, słuchajcie, on już był chyba we wszystkich partiach. No oprócz S L D, no bo tam by go nie przyjęli. To on już był we wszystkich partiach. Jak tylko jakaś partia, w której on jest, zaczyna się chwiać, to on od razu jak taki szczur spieprza do następnej partii i oczywiście włazi liderowi w tak zwaną przysłowiową dupę bez wazeliny. Gwarantuję wam, że w momencie, kiedy ludzie połapią się, że PiS jednak mimo wszystko prowadzi nas po równi pochyłej, to yy, Czarnecki znowu będzie tym pierwszym, który yy, spieprzy yy, z PiSu. Yy, tak spieprzał z każdej partii. Ja pamiętam yy, jego początki, kiedy yy, wstąpił do Samoobrony. Yy, to była zresztą jakaś kolejna jego partia. Jak dużo tam, yy, jakie peny piał na temat yy, lidera Samoobrony, Samoobrony świętej pamięci yy, Leppera. Jak zaczęło się Lepperowi palić pod nogami, to Czarnecki pierwszy zwiał i wbił, jak to mówią, <laughs> przysłowiowy sztylet w plecy. Także słuchajcie, jak będziecie szli do, do wyborów, to naprawdę się zastanówcie i nie głosujcie tylko dlatego, że ktoś gdzieś tam coś napisał, tylko przemyślcie, czy wybranie tej czy innej opcji, mówimy teraz tu o wyborach europejskich, nie jest dla nas jakimś tam niebezpieczeństwem. Popatrzcie się, Anglicy, którzy mają naprawdę dość dobrą gospodarkę. Ja mówię dość dobrą. Dlaczego? Ponieważ większość firm na wyspach to, jest, są, to są firmy angielskie, z angielskim kapitałem. Po drugie, oni mają swoje własne technologie. U nas jest problem. Zauważcie, że my tak na dobrą sprawę w tej chwili no to nie mamy nawet własnego produktu. Słuchajcie, ten, ten Rumunii, malutki dziadowski kraj, jak to ja nazywam, zachował yy, fakt, kupili to Francuzi, ale zachował swoją markę yy, Dacia. Szwedzi zachowali swoją markę. Ktoś to przejął, ktoś to kupił, ale na tyle cenił tą markę, że zachował tą markę. My nie mamy, ten, nie mamy własnych aut, nie mamy własnych pralek. To wszystko są y, licencje, y, które, na które, że tak powiem, w tych firmach my je tylko mont, ten, montujemy. I, i patrzcie się, i Anglicy, mimo że tak mocno są w tym względzie, mają własne technologie, Teraz się okazuje, że większość społeczeństwa puknęła się w czoło i powiedziała: rany boskie, po cośmy tego, tych debili posłuchali. Teraz wyjdziemy z Unii i co dalej? Przemyślcie, przemyślcie sobie to. Ja was serdecznie pozdrawiam i bardzo was proszę, słuchajcie, czy ci, którzy są teraz, czy ci, którzy wejdą potem na kanał i sobie pooglądają, napiszcie, co myślicie o, ten, o Unii. Właśnie cholernie mnie interesuje właśnie spojrzenie ludzi młodych, bo cóż, takie zgredy <laughs> jak ja, chociaż powiem wam szczerze, słuchajcie, ostatnio wjeżdżam na jakiś tam, czekajcie, zamieszam sobie, wjeżdżam na jakiś tam parking yy, yy, we Francji, no wychodzę tam do chłopaków, witam się z, z busiarzami, no i nagle pada słowo, że ja jestem emerytem. No i ktoś mówi tak, to ty jesteś jakiś wojskowy? Ja mówię, nie. To milicjant? Ja mówię, nie, no normalny emeryt. A co ty pierdolisz? Jaki normalny emeryt? No przecież ile ty masz tych lat? Jak powiedziałem, że mam sześćdziesiąt siedem, to wszyscy mówią, e, chyba sobie jaja robisz. Także <clears throat> może i nie wyglądam, ale faktem jest, że stare zgredy, no niestety ich czas się kończy. No yy, nie daj mi się zwariować. Kaczyński to jest stary zgred, yy, myśli yy, kategoriami sprzed pięćdziesięciu lat i wielu jego, jemu podobnych ludzi to są już zgredy, których czas naprawdę mija. Teraz następuje wasz czas. Ja to chciałbym właśnie dożyć tych czasów, kiedy właśnie wy przejmiecie stery w tym kraju i zrobicie z tego kraju dobry, fajny, nowoczesny kraj, w którym ja nie mam nic przeciwko katolikom, naprawdę, ale w którym wszystko będzie na swoim miejscu. Religia w kościołach, rządzący yy, mądrzy, o, chciałem ich gdzieś usadzić, ale o, rządzący mądrzy. Chciałbym właśnie zobaczyć was wszystkich yy, przy władzy i w ten czas może, yy, robiąc takie wejścia, to zacznę opowiadać <laughs> dowcipy ze swojego bujnego, ten bujnego życia. Chociaż z drugiej strony powiem wam tak już na koniec. I jakoś tak chyba z rok temu jeden z internautów zapytał mnie: panie Marku, czemu pan tylko tak o tej polityce, o tej polityce? Słuchajcie, ja tych przeżyć to ja trochę mam. No, miałem dosyć bujne to życie. Tylko że z drugiej strony, gdybym wam zaczął to opowiadać, to chyba większość osób albo by to znudziło, albo byście pomyśleli, że stary zgret fantazjuje. Ponieważ, słuchajcie, to były totalnie, słuchajcie, totalnie inne czasy. Dam wam prosty przykład. Dzisiaj to, co wam opowiem, was serdecznie wkurwi. I na pewno pomyślicie sobie, Boże, co to byli za debile? Przecież to, to nie było społeczeństwo.
Słuchajcie, pracowałem kiedyś na wagonach sypialnych jako konduktor wagonów sypialnych. Zresztą ta firma Wars do tej pory istnieje, z tym, że dzisiaj to jest całkowicie inna firma, inne podejście do klienta, zresztą tak jak wszystkie firmy. Dzisiaj, dzisiaj najważniejszy jest klient. Chociaż, słuchajcie, gdyby tak dokładnie prześledzić, to chyba nie do końca tak jest. Ale w każdym razie yy, przynajmniej polityka tak zakłada, że najważniejszy jest klient, prawda? A w tamtych czasach kiedyś jechaliśmy do Warny. No, do Warny jechało się półtora dnia. Yy, oczywiście były, o, tu gorzoła, dziewczyny, yy, no, wesoło było. I pamiętam, że gdzieś tak na, rano mm, poszedłem do mojego kolegi na drugi wagon. On taki skacowany, biedny, leżał na tym łóżku, bo mieliśmy takie przydziały służbowe. Leżał na tym łóżku, ledwo dyszał. I w pewnym momencie drzwi się otwierają, taka pani zagląda i mówi tak: panie konduktorze, czy będzie herbata? Słuchajcie, myśmy nie znosili <laughs> serwowania herbaty. Z tego nie było żadnego zarobku, łatwo było rozbić szklankę. Jak konduktor rozbił szklankę, musiał ją odkupić, więc często rozbicie jednej szklanki od razu załatwiało cały zysk z herbat. Nie lubiliśmy robienia tych herbat. No więc mój kolega skacowany <laughs> od razu, nawet nie podnosząc głowy, mówi: nie, proszę panią, nie będzie herbaty. No to pani grzecznie pyta, no dlaczego nie będzie herbaty? Bo nie mam szklanek. No i w tym momencie pani patrzy, a y, na takim stoliku y, stoi cała tacka szklanek. No i pani mówi taka zdziwiona, no jak to nie ma szklanek, a to? I w tym momencie mój kolega, no z wielkim, słuchajcie, naprawdę wielkim trudem podniósł się z tego łóżka, podszedł do tego stolika, otwarł yy, okno na zewnątrz, wziął całą tą tackę z tymi szklankami, wyrzucił przez okno i, i z całym spokojem mówi do pani, no kurwa, przecież mówiłem, że nie ma szklanek. Słuchajcie, mnie to bawi.